Czy język szwedzki jest złośliwy? Sprawdźmy to. Bor. Bär. Bör. Bur. Bar. Jedna samogłoska. Taka różnica. Spieszcie się kochać szwedzkie samogłoski. One nigdy nie odejdą. I tutaj powinien się pojawić taki złowieszczy śmiech w tle. Ale ja nie umiem się tak śmiać. Za to myślę, że potrafię Ci pomóc. Ja i pewien znany krem czekoladowy możemy Ci pomóc odpowiednio ustawić język, usta, pokazać Ci, jak te dziwne dźwięki się wymawia w tym kursie. A jeśli <laughs> jesteś ciekaw, jakie inne niespodzianki czyhają na uczących się języka szwedzkiego, nieprzyjemne niespodzianki, to zapisz się do mojego newslettera i pobierz e-book Ten okropny język szwedzki Śledź w puszce. Tam odsłaniam wszystkie karty, dlaczego nie powinniście uczyć się języka szwedzkiego.